Witam Państwa serdecznie. Witam na kanale Wszystkie Wagi. Cieszę się, że słuchacie, że jesteście tutaj z nami i Wam się wszystko podoba. Myślę, że się podoba, bo mam dużo lajków, komentarzy, za które serdecznie dziękuję. Oczywiście jak najbardziej cieszę się z wszystkich subskrypcji, które otrzymuję na co dzień. Codziennie te subskrypcje idą do góry. I oczywiście chciałabym prosić osoby, które mnie nie subskrybują jeszcze, a chciałyby otrzymywać wiadomości i powiadomienia, co nagraliśmy nowego, co jest ciekawego, to również zapraszam do subskrypcji, tym będziecie mogli pomóc nam rozwijać ten kanał bardziej dla Was. Będziemy mieli większy szereg możliwości i czasu dla Was. A przecież jesteśmy tutaj dla Was. Dzisiaj dla Was zrobiliśmy taki, zawsze Czarek wybiera, więc to on wybrał ten zestaw kart. No a ja tutaj dostosowałam pytania. Więc ogólnie powiem dla wszystkich, co się wydarzy. Zobaczymy tutaj w kartach, co będzie. Dla wszystkich osób spod znaku wagi. Hmm. Na pewno tutaj osiągniecie y, jakiś wyższy stopień w pracy, w nauce. Widać, że sytuacja finansowa jest dla Was na ten tydzień rewelacją. Jest pokazane, że nie inwestujcie, czyli też nie kupujcie czegoś, możecie stracić. Tutaj karty pokazują, że bardzo istotne znaczenie dla Was w tym tygodniu będzie miała kobieta, której będziecie chcieli wszystko ofiarować. Widać, że na pewno będziecie chcieli jakiś kurs, szkolenie, czegoś się uczyć nowego i na pewno być może od tej kobiety będzie ta propozycja, ona będzie to załatwiać, więc warto jak najbardziej to realizować. Zobaczymy dalej. Jest pokazane spotkanie towarzyskie i karty pokazują, że może się nie odbyć. Tu jest wieża, czyli jest coś zaplanowane, macie gdzieś iść, pójść, jechać, to przemyślcie. Czasami warto po prostu zmienić termin, albo zmienić miejsce, albo osoby, albo jechać. Zobaczymy. Nie do wszystkich, wiadomo, to się tyczy, nie do wszystkich Was spod znaku wagi. Zobaczymy teraz ogólnie dla wszystkich pięćdziesiąt plus, co będzie właśnie dla Was na ten tydzień. Dla wszystkich Was spod znaku wagi pięćdziesiąt plus. Zobaczymy.
Na pewno będziecie załatwiać sprawy związane z domem. Nie będzie to od razu, bo tu widać przy tym kartę, która mówi zawsze, że to będzie cztery miesiące, to będzie dłużej. Ale warto by było już w tym tygodniu to zacząć, żeby po prostu można było niektóre rzeczy przyspieszyć, bo wiadomo, karty to nie wyrocznia, <laughs> chociaż są wyrocznie w kartach, ale chodzi o to, że nie jest tak, że to tak musi się wydarzyć, tylko tak będzie, jeśli nic nie zrobimy, więc trzeba coś z tym zrobić, żeby było to szybciej. Tu mi wyleciała karta kłótni, więc uważajcie na jakieś sprzeczki, kłótnie i tu jest karta sąsiedzka, więc może to dotyczyć sąsiadów. I tu jest uroczystość jakaś, więc coś, jakieś niesnaski. Jeśli planujecie uroczystość w domu, przegadajcie to z sąsiadami. Jeśli sąsiad będzie miał takie uroczystości, no to nie miejcie do niego konfliktu, bo tu widać, że nic nie załatwicie. I ten sąsiad, gdybyście wy mieli jakąś uroczystość, też nic nie załatwi. Więc szkoda po prostu waszego zdrowia. Lepiej się uprzedzić o takich sytuacjach, że takie rzeczy będą, takie zdarzenia miały miejsce. Widać też, że wiele rzeczy będziecie mogli zapłacić w tym tygodniu. Nie będziecie się przejmować rachunkami, będziecie natomiast analizować jakieś pisma. To będzie dla Was y, potrzebne, to jest pokazane do załatwienia spraw urzędowych. I tu jest pokazane, że w tym tygodniu, jeśli ktoś ma jakieś sprawy sądowe, to widać, że wszystko pójdzie po Waszej myśli, wszystko będzie się kręciło pozytywnie, więc warto jak najbardziej się tym zająć, bo to będzie dla Was strata, jeśli nie będziecie nic w związku z tym robić. To tak ogólnie widać, jeśli chodzi o Was wszystkich. Teraz zobaczę, co będzie w miłości z kart cygańskich dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy, jak to tutaj się ukształtuje miłość u Was. No na pewno będziecie robić wszystko, co jest związane z Waszym domem, szczęście ro- rodzinne i widać też spotkania rodzinne, widać wizyty towarzystwa, więc będziecie jednym słowem mówiąc się bawić. Może macie jakąś uroczystość, że tutaj tak to aż wychodzi. Więc widać w kartach miłość będzie się kręcić, także będziecie szczęśliwi. Zobaczymy, jak będzie w miłości u wszystkich pięćdziesiąt plus.
Tutaj musicie uważać na zazdrość jakiejś kobiety. Może dojść nawet do zdrady, więc musicie zastanowić się, sprawdzić tego mężczyznę, bo tutaj zazdrość, zdrada, zazdrość wyszła, wdowa. Czy nie jest jakaś kobieta, która była w związku? Niekoniecznie musi być wdową. Karta oznacza, że była kiedyś, miała mężczyznę, teraz chce z powrotem wejść w relację i przez nią, przez jej zazdrość możecie mieć problemy, a ona też Was może zdradzić. I niekoniecznie musi to mężczyzna, że zdradza, bo nie zawsze tak jest. Chociaż tak się tutaj przypięło. Zobaczymy teraz ostrzeżenia, jak rozwiązać problem. Jeśli macie problem w tym tygodniu albo będziecie mieć problem, no to wtedy będziecie wiedzieli, jak to rozwiązać. Jeśli już jakiś problem się zaczął i w tym tygodniu szukacie już teraz rozwiązania, no to być może tutaj będzie w kartach dla Was rozwiązanie. Zobaczymy. Rozwiązanie problemu, ostrzeżenie na ten tydzień dla wszystkich osób spod znaku wagi. I tu jest pokazane, że musicie przede wszystkim nie, nie wciągnąć się w jakieś zamieszanie z innymi ludźmi. I brak pewności siebie będzie Was zabijał, więc w miłości musicie być otwarci i powiedzieć kawę na ławę, o co Wam chodzi, co chcecie, czego oczekujecie, bo jeśli nie powiecie, to stworzy się jakieś zamieszanie, będziecie wszystko skrywać i tak naprawdę do niczego dobrego to nie doprowadzi, nie dogadacie się. Zobaczymy teraz, jak będzie tutaj, jeśli chodzi o ostrzeżenia, jak rozwiązać problem. Tam wyszedł typowo uczuciowy. No, zobaczymy tutaj, jaki będzie problem dla wszystkich pięćdziesiąt plus. Na pewno coś będziecie musieli odnowić, ale będzie to korzystne. Nie bądźcie niecierpliwi, bo tu jest pokazane, że niecierpliwość nie popłaca i powinniście bardzo rozwijać swoje pasje. To na pewno też dla Was wpłynie pozytywnie. To jest takie ostrzeżenie, że nie robicie tego, marnujecie swój czas, swój talent, swoje możliwości, które w przyszłości mogą okazać się zbawienne. Dobrze. Zobaczymy teraz, jakie jest przesłanie na ten tydzień dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy przesłanie i wybiorę dla Was też szczęśliwy numerek. Dla Was wszystkich. Tutaj chcę iść, ale nie wypuścimy. Duże te karty, to ciężko się tasuje. No już patrzymy.
Prawdziwa miłość. Już taka karta dzisiaj mi wyszła. Tu jest pokazane, że powinniście jak najbardziej uwierzyć swojej partnerce, par-, partnerowi, że jest to prawdziwe uczucie, jest to prawdziwa miłość, którą trzeba pielęgnować, trzeba rozwijać. Tu jest pokazane, że uwierz w siebie. Patrząc na te inne karty połączone z tą, to właśnie weźcie to pod uwagę, że to jest najważniejsze na ten tydzień, żeby zaufać tej drugiej stronie i nie robić niepotrzebnie jakieś tam problemy. Jeśli chodzi o szczęśliwy numerek, to tutaj widać, że jest cyfra trzydzieści i to będzie dla Was takim szczęśliwym numerkiem. Oczywiście i kombinację tej cyfry trzydzieści. A o kombinacjach cyfr mówiłam w tygodniowych rozkładach w poprzednich tygodniach. To na pewno znajdziecie. A tymczasem cieszę się, dziękuję za uwagę, cieszę się, że dotrwaliście do końca, posłuchaliście mnie. To teraz rozpoczynacie swój nowy tydzień z nowymi pomysłami i z nowym życiem. Każdy dzień jest, da, dla nas daje zawsze coś fajnego, nowego. Dziękuję Państwu za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.